Witajcie, z tej strony Karlos i dzisiaj rozpakujemy sobie Google Nexus 10, czyli tablet, który wyróżnia się przede wszystkim wysoką rozdzielczością oprócz 10-calowego ekranu, a rozdzielczość, jeżeli już o niej mówimy, to 2560 na 1600 pikseli z 300 ppi, także naprawdę będzie na pewno robiła wrażenie, ale na tym raczej skupimy się w recenzji tego urządzenia. No i warto jeszcze wspomnieć, że jest to wersja 16-gigabajtowa, ale chyba na pudełku nie będziemy się tutaj więcej skupiać, bo doszło ono do mnie w niezbyt dobrym stanie. Skupmy się zatem na samym rozpakowaniu i podnieśmy teraz wieczko i rzućmy okiem na sam tablet, ale na razie odłożymy go sobie na bok, ponieważ tradycyjnie w każdych rozpakowaniach KarllosTV na urządzeniach kluczowych, że tak powiem, w rozpakowaniach skupiamy się dopiero pod koniec. Ale zajrzyjmy jeszcze, co dostajemy właśnie w zestawie. Przede wszystkim jest to kabel USB wraz z ładowarką i z tego, co mi się wydaje, dostajemy tutaj przejściówkę, przynajmniej ten zestaw to właśnie wersja z przejściówką. Tak, dokładnie, jest to przejściówka po prostu z innego kontaktu. Natomiast to nie robi jakiejś wielkiej różnicy, jeżeli chodzi o ładowanie, po prostu jest to wszystko większe, ale tak jak mówię, większej różnicy przy ładowaniu nam to jakoś nie robi. Dalej znajdziemy jeszcze dwie instrukcje obsługi, czarną i szarą, ale chyba na tym nie ma sensu się skupiać. Nie ma słuchawek. Pierwsze wrażenia związane z tabletem są przede wszystkim takie, że Google Nexus 10 ma naprawdę spore wymiary. Wydaje mi się, że nawet za duże, ale o tym tak naprawdę też przekonamy się w recenzji, jak już troszeczkę potestuję sobie ten tablecik. Natomiast jeżeli chodzi o wykonanie, to jest tutaj naprawdę dobrze. Nic jakoś tutaj nie skrzypi, kiedy weźmiemy tablet do ręki. Raczej to wszystko wygląda na solidne wykonanie i na razie nie mam tak na pierwszy rzut oka do czego się tutaj przyczepić. Góra Nexusa to przycisk do włączania i wyłączania urządzenia oraz do regulacji głośności. Prawa strona to wejście jack na słuchawki oraz wejście micro USB do ładowarki. Natomiast tył to 5-megapikselowy aparat. Jeżeli chodzi o przód, no to oprócz wspomnianego wcześniej przeze mnie 10-calowego ekranu znajdziemy tutaj jeszcze przednią kamerkę, która posłuży nam na przykład do rozmów na Skype'ie. Tablet wyposażony jest w Androida 4.2.2 i bez problemu możemy się tutaj po nim poruszać, właściwie bez żadnych zacinek, także komfortowa praca na tym tablecie raczej jest całkiem możliwa. Natomiast szczegółowo ten tablet oczywiście omówimy sobie jeszcze w recenzji, a wy piszcie w komentarzach, co chcielibyście właśnie w następnym filmie związanym z tym tabletem zobaczyć. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do usłyszenia w następnym technologicznym materiale.